Witajcie! Mitologia słowiańska to zbiór opowieści, legend i wierzeń, które opisywały pochodzenie świata, działanie sił natury, losy bogów i ludzi oraz znaczenie rytuałów i świąt. Mitologia ta była żywa i dynamiczna, zmieniała się w zależności od czasu, miejsca i wpływu innych kultur. Nie została spisana w całości przez Słowian, ale zachowała się częściowo dzięki ustnym przekazom, kronikom pisarzy chrześcijańskich, źródłom archeologicznym i folklorowi. W tym odcinku chcę przybliżyć Wam niektóre aspekty słowiańskiej mitologii i kultury, zwłaszcza te związane z magią, wróżbami i przepowiedniami. Słowianie byli ludźmi głęboko związanymi z przyrodą i wszechświatem. Wierzyli, że w świecie istnieją nadprzyrodzone moce, które można było poznać, wykorzystać lub zjednać sobie za pomocą odpowiednich praktyk i rytuałów. Te moce mogły mieć zarówno pozytywny, jak i negatywny wpływ na życie ludzi, dlatego Słowianie starali się żyć z nimi w harmonii i je szanować. Jednym z głównych źródeł nadprzyrodzonych mocy byli bogowie i boginie, którzy rządzili różnymi sferami życia i natury. Słowianie mieli bogaty i zróżnicowany panteon, w którym każde bóstwo miało swoje atrybuty, funkcje i symbole. Niektóre z nich były czczone przez wszystkie plemiona słowiańskie, inne były lokalne lub regionalne. Słowianie oddawali cześć bogom i boginiom poprzez modlitwy, ofiary, święta i pielgrzymki do miejsc mocy. Bogowie i boginie mogli pomagać ludziom w różnych sytuacjach, na przykład zapewniać urodzaj, zdrowie, miłość, zwycięstwo wojenne lub ochronę przed złymi mocami. Mogli również karać ludzi za złe uczynki, niewierność lub brak szacunku. Innym źródłem nadprzyrodzonych mocy były duchy i istoty magiczne, które zamieszkiwały świat przyrody. Słowianie wierzyli, że każde drzewo, kamień, rzeka czy góra ma swojego opiekuna lub duszę. Te duchy mogły być przyjazne lub nieprzyjazne wobec ludzi, w zależności od tego, jak się do nich odnoszono. Słowianie starali się nie drażnić ani nie obrażać tych duchów, a raczej składać im dary lub prosić o pozwolenie na korzystanie z ich terytorium. Niektóre z tych duchów miały szczególną moc lub rolę w życiu ludzi, na przykład domowik, opiekun domu i rodziny, leszy, pan lasu i zwierząt, południca, strażniczka pola i zbóż. Słowianie wierzyli również w nadprzyrodzone moce tkwiące w samych ludziach lub przedmiotach. Niektórzy ludzie trudnili się w magii, wróżbiarstwie lub w uzdrawianiu. Byli to na przykład czarownicy, znachorzy, kapłani czy wróżbici.
Potrafili oni manipulować siłami natury za pomocą zaklęć, inkantacji, uroków czy rytuałów. Niektórzy z nich używali magii dla dobra ludzi, inni do złych uczynków. Niektóre przedmioty miały również magiczną moc lub znaczenie. Były to na przykład talizmany, amulety i symbole. Służyły one do przynoszenia szczęścia, chronienia przed złem lub komunikowania się z bogami. Słowianie byli ludźmi ciekawymi świata i swojego przeznaczenia. Wierzyli, że można poznać przyszłość, ukryte prawdy i tajemnice za pomocą różnych technik wróżbiarskich. Wróżenie było dla nich sposobem na uzyskanie porady, pomocy lub pocieszenia w trudnych sytuacjach. Była to również forma rozrywki, zwłaszcza w czasie świąt i wieczorów towarzyskich. Słowianie używali wielu metod wróżenia, które opierały się na obserwacji i interpretacji różnych zjawisk naturalnych, przedmiotów lub symboli. Niektóre z tych metod to wróżby z ręki. Wróżenie z ręki polegało na analizie linii, kształtów i znaków na dłoniach ludzi. Każda część dłoni ma swoje znaczenie i odpowiada różnym aspektom życia, takim jak zdrowie, miłość czy los. Wróżka potrafiła odczytać z dłoni przeszłość, teraźniejszość i przyszłość osoby, a także jej cechy charakteru i talenty. Wróżby z ziarna. Wróżenie z ziarna to metoda wróżenia z użyciem ziaren zbóż lub roślin strączkowych. Wróżka wrzucała ziarna do naczynia z wodą i obserwowała, jak się zachowują. Ziarna mogły unosić się na powierzchni, tonąć na dno, tworzyć wzory lub grupować się w kształty. Te zachowania miały swoje znaczenie i symbolikę, które wróżka interpretowała, aby przedstawić wróżbę. Wróżby z ognia. Wróżenie z ognia to sztuka przepowiadania przyszłości z użyciem ognia lub jego pochodnych. Wróżka patrzyła na płomienie, iskry, dym lub popiół i odczytywała z nich znaki i sygnały. Ogień mógł zmieniać kolor, kształt, wielkość lub kierunek, co miało swoje znaczenie i przesłanie. Wróżka mogła też zadawać pytania ogniu i oczekiwać na jego reakcję. Wróżby z gwiazd. Słowianie wierzyli, że gwiazdy są źródłem mądrości i wskazówek. Obserwowali ruchy i położenie gwiazd, planet i innych ciał niebieskich, aby odczytać z nich znaki i przesłania. Słowianie znali również znaczenie konstelacji i znaków zodiaku. Wróżby z gwiazd pomagały im w podejmowaniu decyzji, planowaniu podróży czy poznawaniu swojej osobowości. Interpretacja snów. Słowianie uważali, że sny są sposobem komunikacji z bogami, duchami lub przodkami. W snach można było otrzymać ważne informacje, ostrzeżenia lub przepowiednie. Słowianie starali się zapamiętywać i interpretować swoje sny, szukając w nich symboli i znaczeń. Niektóre sny miały uniwersalne lub tradycyjne interpretacje. Inne były indywidualne lub zależne od kontekstu. Znaki z natury.
Słowianie byli uważnymi obserwatorami natury i jej zjawisk. Wierzyli, że natura daje im znaki i sygnały, które mogą mieć wpływ na ich życie. Słowianie zwracali uwagę na takie rzeczy jak pogoda, zachowanie zwierząt, kształt chmur czy kolor nieba. Te znaki mogły zapowiadać zmiany, szczęście, nieszczęście lub ostrzegać przed niebezpieczeństwem. Wróżenie z wosku. Słowianie praktykowali tę wróżbę, aby poznać swoją przyszłość, zwłaszcza w kwestiach miłosnych i rodzinnych, ale nie tylko. Wróżenie z wosku polegało na tym, że rozpuszczali wosk z zapalonej świecy i wrzucali go do zimnej wody. Woda sprawiała, że wosk szybko twardniał i przyjmował różne kształty. Następnie oświetlali wosk światłem i obserwowali cień, który rzucał na ścianie. Cień mógł mieć różne postacie i znaczenia, zależnie od tego, co chcieli się dowiedzieć. To tylko niektóre sposoby wróżbiarstwa używane przez Słowian. Teraz przejdziemy do rytuałów, które praktykowali. Słowianie wykonywali wiele rytuałów i ceremonii magicznych, które miały określoną strukturę, symbolikę i znaczenie. Niektóre z rytuałów i ceremonii magicznych stosowanych przez Słowian to rytuały prorocze. Słowianie wykonywali specjalne rytuały, aby uzyskać wizje, przepowiednie lub odpowiedzi na swoje pytania. Niektóre z tych rytuałów były związane z określonymi świętami lub porami roku, na przykład Noc Kupały, kiedy to Słowianie skakali przez ognisko, wrzucali wianki do wody lub szukali kwiatu paproci, aby poznać swoją przyszłość. Inne rytuały były wykonywane na życzenie osoby zainteresowanej, na przykład rytuał z obrusem na skrzyżowaniu dróg o północy, kiedy to Słowianie kładli biały obrus na ziemi i czekali na pojawienie się ducha lub zwierzęcia, które miało im coś objawić. Rytuały ochronne. Słowianie wykonywali specjalne rytuały, aby chronić się przed złymi mocami, chorobami i nieszczęściem. Niektóre z tych rytuałów były związane z określonymi przedmiotami lub symbolami, na przykład rytuał z jajkiem, kiedy to Słowianie smarowali swoje ciało jajkiem i następnie wrzucali je do wody lub ognia, aby pozbyć się negatywnej energii. Inne rytuały były związane z określonymi słowami lub gestami, na przykład rytuał z zaklęciem, kiedy to Słowianie recytowali specjalne formuły lub zaklęcia, aby odwrócić zły czar lub urok. Rytuały uzdrawiające. Słowianie wykonywali specjalne rytuały, aby leczyć choroby, rany, bóle czy urazy.
Niektóre z tych rytuałów były związane z określonymi roślinami lub substancjami, na przykład rytuał z miodem, kiedy to Słowianie smarowali chore miejsce miodem i następnie opatrywali je lnianym płótnem, aby przyspieszyć gojenie. Inne rytuały były związane z ziołolecznictwem. Słowianie zbierali różne zioła lecznicze i przygotowywali z nich napary, nalewki, maści lub okłady. Rytuał z wodą. Słowianie polewali się lub kąpali w wodzie, aby oczyścić się z choroby i negatywnej energii. Woda była symbolem życia, płodności i oczyszczenia, a także łączyła światy ludzi i bogów. Rytuały miłosne. Słowianie wykonywali specjalne rytuały, aby przyciągnąć miłość, oczarować wybrankę lub wybranka, wzmocnić związek lub uwolnić się od niechcianego partnera. Niektóre z tych rytuałów były związane z określonymi roślinami lub zapachami, na przykład eliksir z lubczyku, który był nazywany pietruszką miłości i służył do sporządzania miłosnego napoju. Inne rytuały były związane z określonymi czynnościami lub gestami, na przykład skakanie przez ogień, które miało symbolizować odwagę i namiętność zakochanych. To są tylko niektóre z rytuałów i ceremonii magicznych stosowanych przez Słowian. Teraz przejdziemy do słowiańskich symboli. Słowianie byli ludźmi wierzącymi w moc przedmiotów i symboli, które mogły przynosić im szczęście lub chronić ich przed złymi duchami. Niektóre z tych przedmiotów i symboli były związane z bogami, inne z naturą, a jeszcze inne z ludzkimi pragnieniami. Słowianie nosili je przy sobie, umieszczali je w swoich domach lub ofiarowywali je innym. Niektóre z tych przedmiotów i symboli to kołowrót, zwany również jako swarga, świaszczyca, swarzyca lub swarożyca, słowiański symbol słońca, ognia i życia. Kołowrót był znakiem szczęścia, płodności i ochrony. Słowianie malowali go na swoich domach, ubraniach, broniach czy monetach. Kołowrót był symbolem boga Swarożyca. Lunula, słowiański symbol księżyca, kobiecości i płodności. Ma postać półksiężyca. Lunula była znakiem urody, zdrowia i płodności. Często była noszona jako naszyjnik. Symbol Peruna, pana burzy, gromu i wojny. Był znakiem siły, odwagi i sprawiedliwości. Słowianie rysowali go na swoich tarczach, hełmach czy mieczach. Symbol ten służył również do ochrony przed złymi mocami i katastrofami. Znak Welesa, symbol boga podziemi, zwierząt i magii. Znak ten ma postać równoramiennego trójkąta, skierowanego podstawą do góry. Znak Welesa był symbolem dobrobytu, mądrości i szczęścia. Teraz przyjrzyjmy się, jak wierzenia słowiańskie ewoluowały na przestrzeni lat. Słowiańska religia i kultura nie były statyczne i niezmienne.
Przez wieki ulegały zmianom i wpływom innych ludów i cywilizacji, z którymi Słowianie wchodzili w kontakt. Jednym z najważniejszych czynników, który wpłynął na ewolucję wierzeń Słowian, było chrześcijaństwo. Chrześcijaństwo dotarło do Słowian w różnych czasach i formach. Niektóre plemiona słowiańskie zostały ochrzczone przez misjonarzy z zachodu, głoszących łacińską wersję chrześcijaństwa. Inne plemiona przyjęły chrześcijaństwo z południa lub wschodu, głoszące grecką lub bizantyjską wersję chrześcijaństwa. Niektóre plemiona przyjęły chrześcijaństwo dobrowolnie, inne pod przymusem lub pod wpływem politycznym. Niektóre plemiona zachowały część swoich dawnych wierzeń i praktyk, inne całkowicie je porzuciły. Jednak chrześcijaństwo nie zniszczyło całkowicie słowiańskiej religii i kultury. Wiele elementów słowiańskiej tradycji przetrwało w formie folkloru, zwyczajów ludowych, obrzędów rodzinnych czy nazw miejscowych. Wiele elementów słowiańskiej religii zostało również zaadaptowanych lub zasymilowanych przez chrześcijaństwo. Na przykład święta i obrzędy, takie jak święto Kupały obchodzone w czasie przesilenia letniego, które zostało przekształcone w święto Jana Chrzciciela. Podobnie święto Dziadów, upamiętniające zmarłych przodków, zostało zastąpione przez Wszystkich Świętych i Zaduszki. Kult miejsc świętych, takich jak gaje, źródła, drzewa czy kamienie, które były uważane za siedziby bóstw lub duchów. Chrześcijaństwo często budowało kościoły lub kaplice w tych miejscach, nadając im nowe znaczenie i poświęcając je patronom chrześcijańskim. Kult niektórych bóstw słowiańskich, które zostały zidentyfikowane z postaciami biblijnymi lub świętymi. Na przykład Bóg Swaróg, uważany za stwórcę nieba i ognia, został utożsamiony z Bogiem Ojcem. Bogini Mokosz, opiekunka kobiet i płodności, została utożsamiona z Matką Boską. Bóg Trzygłów mógł zostać zastąpiony przez Trójcę Świętą. Mam nadzieję, że odcinek był dla Was interesujący i pouczający. Mam nadzieję również, że zachęcił Was do dalszych poszukiwań i odkryć na temat słowiańskiej mitologii i kultury. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na ten temat, zapraszam do zapoznania się z naszymi innymi filmami. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybować nasz kanał oraz kliknąć dzwoneczek, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Do zobaczenia!